Hej, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to już kolejny z rzędu. Jestem w szoku, że tyle już mi się udało nagrać. Dzisiaj będziemy nagrywać makijaż kosmetykami z kosmetyczki miesiąca z lipca. A co za tym idzie, jeszcze muszę dzisiaj nagrać jeden odcinek, bo muszę zrobić kosmetyczkę sierpnia. Dałam już sobie tą bazę, którą mamy właśnie w projekcie, czyli tą Baby Skin. Jak widzicie, już tak fajnie wygląda. Mam nadzieję, że ją zużyję do końca roku. Wiem, że ona będzie, ta baza, przez wszystkie te kosmetyczki miesiąca. Po prostu muszę ją zużyć. I zrobimy sobie teraz brwi. Trzymię sobie specjalnie pędzelek. Pomada do brwi z Rival Loves Me. Bardzo lubię tą pomadę. Już jest tak fajnie wykończona. Ona jest też w projekcie 0. Muszę jej projekt 0 nagrać, bo zużyłam parę kosmetyków, więc wypadałoby coś tam dołożyć nowego. Ja zazwyczaj zaczynam, jak wiecie, od brwi, bo jest mi tak po prostu wygodniej. No, też chcę sobie poprzypominać te kosmetyki, poużywać, bo używam ich przez 2,5 tygodnia. Potem właśnie powiedziałam sobie, a to może zrobimy tak, że sobie jeszcze poużywam tych kosmetyków, które mam w projekcie 0, bo wszystkich wiadomo nie używam na twarz. No, ja ogólnie uwielbiam efekt pomady, bo to oko wygląda zaraz lepiej. Mam i kredki, znaczy już teraz nie mam, chociaż mam jedną z Burżuła i muszę ją też zużyć. Możliwe, że będzie w jakimś tam odcinku, czy też w projekcie 0. Zobaczymy, czy w tym roku, ewentualnie w przyszłym. Dobra, ja sobie zrobię drugą brew i zaraz się do Was odzywam. Dobra, o dziwo mi dzisiaj bardzo ładnie wyszły, nieskromnie mówiąc. I dobra, no to zaczynamy od podkładu może. Użyjemy sobie tego właśnie podkładu, co mieliśmy w kosmetyczce miesiąca. Dziwne, nie? Mieliśmy go w projekcie. Namoczyłam sobie gąbkę. Ona wydaje się, że jest brudna. Ona jest wymyta, ale już jest troszeczkę stara. Zobaczcie, jak on mi się wylał. Rzadki jest strasznie ten podkład. Ale lubię go. Teraz też fajnie, bo on jest trochę ciemny. A ja jestem w miarę opalona, więc... A ja twarzy ogólnie nie opalam, więc mogę sobie pozwolić. No nie opalam, ale też się zdarzy, że wiecie, wystawię ją na słońce, bo to tak nie jest. O, jak widzicie, ten podkład jest super. Ja go bardzo lubię. Jest on rozświetlający, tylko przy dzisiejszym mojej stanie skóry, no on mi trochę nie będzie tu pasował, bo będzie mi wszystko wybijał, ale trudno. Mi się ma podobać, a nie komuś. Po drugie, dzisiaj nigdzie nie wychodzę, ale mówię, nagram ten odcinek, potem ten drugi. I będę już się starała na bieżąco nagrywać te odcinki z tymi makijażami, żebyście nie musieli czekać na niego tak jak teraz prawie miesiąc, bo aż mi jakoś tak głupio, bo ta dziewczyna już to pisała w momencie, jak ja dodałam ten filmik, czyli jakieś 3 tygodnie temu. No ale jak to mówi się, jak kocha, to poczeka, nie? <laughs> No, dobra. Teraz sobie damy korektor. Korektor daję tylko pod oczy. Daję go taką niewielką ilość i to jest korektor ten z Essence. Bardzo go lubię, tak jak mówiłam. Chcę go zużyć, ale w sierpniu będzie fajny korektor, bo już mam przygotowany ten odcinek, w sensie muszę go teraz nagrać. Mam po prostu produkty naszykowane do tego odcinka. I daję tylko ten korektor w miarę możliwości pod oczy, nie dając go na powieki za mocno, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja daję na powieki bazę tylko, żeby ten makijaż nie wyglądał tak mocno ciężko i to oczy, żeby tych oczów tak nie obciążać, bo no wiadomo. <laughs> Dobra, teraz dajemy ten korektor, tą bazę z Glam Shopu. W ogóle światło będzie się tak zmieniać, bo dzisiaj chyba będzie burza, więc a widzę, że są chmury. Bo ja to nagrywam przy naturalnym świetle, bo ja nie mam żadnych tam, wiecie, profesjonalnych rzeczy, tylko mam telefon i okno. <laughs> I jak już lampę, ale taką, wiecie, po prostu, że tak powiem, domową. O, już 5 minut nagrywam. O, i widzicie, jak to ładnie wyrównuje koloryt, ta baza z Glam Shopu. Kocham ją, naprawdę. Jak mi się skończy, to na pewno po nią sięgnę znowu. I to jest aż dziwne, że ja bazy pod cienie używam. Ja bardzo rzadko używam takie rzeczy. A tu proszę. Dobra, teraz damy sobie puder ten, miałam ten Rival Loves Me, bo specjalnie przeglądałam odcinek tam, ten, który nagrywałam ostatnio.
To ja cię poszukam pędzla do pudru. Mam. W ogóle muszę dzisiaj pomyć pędzle i te wszystkie gąbki, bo one już są tak w opłakanym stanie, te rzeczy, że to jest masakra. Lubię ten puder, bo on tak mocno nie matowi mi skóry. Szkoda, że go nie ma w Polsce. To jest drugi zaraz taki mój ulubiony, taki w kamieniu po tym z Rimmela. Ten jest w ogóle potęga. Ubóstwiam ten. Ja lubię pudry w kamieniu, bo są dla mnie dużo fajniejsze. W ogóle coś mi tu lata, jakaś mucha czy coś. Bo mam drzwi pootwierane wszędzie. O, okej. Jak widzicie? Nie widzicie, jest tak prześwietlone to światło, no. Ale tu mi jest najwygodniej, bo ja wtedy wszystko widzę, nie? No, ale wygląda to spoko. Teraz zrobimy sobie szybki make-up oka. No to makijaż oczu. Czekajcie. To damy sobie tu, tu, tu. Paleta od Maxineczki. Nie wiem, czy ją jeszcze macie ktoś w domu. Ona jest taka bardzo fajna, taka wielofunkcyjna, bo można ją zabrać gdzieś tam na wyjazd. Ale również można, wiecie, ją w domu sobie używać. Ja bardzo lubiłam ten bronzer, jak widzicie. Ale zacznijmy sobie od cienia beżowego. Ja mam tu taki pędzelek od Morphiego. Nie wiem, czy to będzie widać Morphe. Kupiłam kiedyś taki zestaw za 13 euro wtedy. Tam chyba było 5 czy ileś tych pędzli. I daję tylko ten cień tak jakby tu w załamanie powieki. I troszeczkę tu na bok, bo tu zazwyczaj mam matowe cienie i mi to tam nie będzie przeszkadzało. No. Po prostu utrwalam to, żeby nie było tych zagnieceń z bazy. Dalej weźmiemy sobie ten kolor Ash. Ten drugi zaraz tutaj, czekajcie, pokażę wam to inaczej. Boże, ciężko się tak skoncentrować. Ten Ash. Ja uwielbiam taki neutralniejszy makijaż ostatnio. No bo wiecie, na co dzień tylko makijaż robię. Obecnie nigdzie nie wychodzę. I chyba tu mi się denko, a nie, myślałam, że denko mi się robi w tym. Ale fajnie, fajnie się tą paletę używa. Ja jak pojadę, w ogóle będę nagrywała za jakiś czas kosmetyczkę wyjazdową.
To na pewno tą paletę bym chciała zabrać sobie, żeby ją też i zużyć, a po drugie jest bardzo wygodna. Używam sobie tego odcienia Petal, tego fioletu. Bardzo też go lubię i go dałam tylko tak troszeczkę na pędzel, żeby dołożyć czegoś kolorowego. Widzicie, tak delikatnie. Może zaraz jeszcze to pogłębię, ale tylko trochę, bo fajnie to wygląda tak delikatniej, a nie jakiś tam... O, teraz na przykład bardzo dużo go nałożyłam. Nos trochę strzepiemy. O, bardzo fajnie to wygląda. Po prostu zawsze robię taki delikatny zarys tego na przykład kolorowego cienia, żeby nie zrobić sobie krzywdy. I na przykład właśnie chcecie może make-up paletą Morphiego. Ja w ogóle miałam pewien moment taki, że miałam fazę na palety Morphiego, a ich nie używam. A mam dużo kolorowych tych cieni od niego, więc... Znaczy dwie palety, trzy palety mam od niego. Teraz sobie wezmę ten krystal, tutaj ten cień. Czyli taka podstawa makijażowa dla mnie musi być taki błyszczący cień, który naprawdę daje taki mokry efekt, fajny na powiece. Ja naprawdę z każdej palety robię taki totalny dzienniak, ale zdarzają mi się makijaże, że dodaję czarnego albo coś i też idę w takim makijażu na przykład do pracy. Żaden problem. Bardzo ładnie wygląda ten cień. Nie wiem, czy tu coś widać. Podoba mi się. Słuchajcie, wezmę sobie inny pędzelek, tylko troszeczkę też chyba to jest Morphe. Akurat Morphe. I wezmę tego Smoke. To jest taki cień, ten, taki ciemniejszy, ni to brąz, taki brązo-czarny. I dam go troszeczkę tutaj przy linii rzęs. Tak odrobinę. A tego nie widać w tym aparacie. <clears throat> Dobra. Starczy. Dobra. Nie wiem, czy tu coś widać w tym świetle. Jak widzicie, tak to na razie wygląda. Naprawdę okropne jest to światło. <laughs> Ale lepsze niż na przykład te, co miałam w pierwszym odcinku makijażowym. Dużo lepsze. Dobra. I teraz co? Tusz do rzęs. Tusz do rzęs był tam z tego z Oriflame. Chyba ten, nie? To jest ten Lash Iconic Mascara. Po prostu ją mam w tamtym koszyczku, bo mi się skończyły maskary. Zresztą zobaczycie w denku. A ja lubię tą maskarę. Ona może nie pogrubia rzęsy, ale ładnie je wydłuża. Trochę je unosi. Ładnie wygląda ten tusz. Nie wiem, czy to było widać, czy coś. Ta maskara jest tak mokra, cały czas ona jest taka mokra, już jest tak długo otwarta, ale ma efekt takich ładnych, no takich ładnych, mokrych rzęs. O. Fajnie to wygląda. Lubię, lubię. Dałam sobie chyba z dwie warstwy tego tuszu i zapomniałam sobie nawilżyć usta, więc nakładam taką pomadkę z Polany. Świetne są te pomadki. Znaczy pomadki, balsamy. Mam bardzo suche usta. Dobra. No i teraz damy sobie trochę bronzera. No i bronzer był ten z L'Oreala. Jak widzicie, tyle go udało mi się zużyć już. Fajnie. Mam nadzieję, że już go zużyję. Może w przyszłym miesiącu. Daję go niewielką ilość, żeby po prostu wykonturować tą buzię, ale nie przesadzić. Bardzo lubię ten bronzer. On tak ładnie ociepla buzię. Tu już widać fajnie. Tutaj jest tak blado, a tu jest ok. To jest bronzer idealny dla mnie na co dzień. Ja nie potrzebuję mocnego konturowania, bo jakoś na tym się nie skupiam obecnie. Jakbym była ciut młodsza, tak miałabym te 16 lat, czyli dawno temu, to tak robiłam. To naprawdę musiałam mieć kontur, mocną plamę wręcz, <laughs> ale uwielbiałam taki efekt, więc co ja mogę poradzić na to? I teraz róż sobie damy i ten róż z Manhattanu. Właśnie nie wiem, czy on był w tym projekcie, czy nie. On jest naprawdę bardzo fajny. Mały fail się stał. Nakładam go takim pędzlem, jaką mam z Delfa. To jest taka firma z... Nie wiem, czy ona jeszcze w ogóle istnieje. Z Jak się ta strona nazywa? Cocolity. O. Nie wiem, czy jeszcze te pędzle są. I chyba pada. Dobrze, że nie robiłam prania żadnego, a miałam to w planie. Masakra. Pogoda jest okropna teraz, nie? Widzicie? O, teraz jest ładny efekt. Taki ładny, ładnie to oko wygląda. No i sobie nakładamy rozświetlacz. Dobra, wezmę jakikolwiek pędzel, bo nie umiem wynaleźć tego mojego. Mam taki jakiś z Revolution. O, to jest z kalendarza bodajże. I on jest taki ogromny. On by był fajny do pudru, ale ja lubię nim nakładać rozświetlacz. Nie wiem, czy go widać ten rozświetlacz. A może z drugiej strony zaraz zrobimy sobie. Aha, i rozświetlacz to jest ten z Catrice More Than Glow. Super, że wam pokazuję wszystko na bieżąco. Dobra. Widać? Widać, widać, widać. Kocham. No i ostatnio daję zamiast tak na cały nos, tylko na czubek nosa. Trochę tu u góry. U kupidyna. I tyle. Więcej się nie maluję, nie maluję ust, chociaż mam pomadkę naszykowaną, ale mam tak suche te usta. A ta pomadka niby jest komfortowa, bo ma ten efekt takich niby matowe usta, ale dalej jest taka, wiecie, taka przyjemna, no po prostu taka, nawet nie satyna, bo satyna to jest satyna, a o, patrzcie, jakie te brwi są mocne. Kocham ten make-up, on jest tak świetny. Podkład jest cudowny. Naprawdę, jak mi się skończy, to na pewno kiedyś do niego wrócę, ale ja mam tyle podkładów, że na razie na pewno mi się nie skończy, bo idzie zaś znowu w odstawkę, bo w tym miesiącu będzie nowy. Zobaczycie możliwe, że w piątek albo w niedzielę zobaczycie ten odcinek z nowymi kosmetykami na miesiąc sierpień. Dobra, ja dziękuję Wam za oglądanie i buziaczki. Pa, pa.